Każdy z nas zastanawiał się kiedyś, skąd biorą się pieniądze. Dostawaliście je od mamy. Dostawaliście od cioci. W końcu sami zaczęliście zarabiać. Ale jak one powstają? Oto skondensowane pieniądze. W takiej formie trafiają do specjalnej maszyny. Wystarczy trochę taśmy. I proszę, oto one. Dobra, wiemy, że to totalna bzdura, ale sto tysięcy złotych podartych na kawałeczki i tak jest super. Jeśli sklejony banknot nie będzie zbyt udany, zawsze możesz go spalić. Nie ma to jak palone pieniądze.
Ale drogie ogrzewanie.